No to ty wsadziłeś klucz, a nie zmieniłeś na odkręcanie, ty?
Biluś pomaga. Na odkręcanie, nie?
Nie.
No to sobie zmień.
Ja ci uwierzyłem.
A ja nie wiem.
Wsadziłeś klucz, ja mówię siłuję też. Ja nie patrzyłem na strony, tylko...
No,
Rób mechanika.
szykujemy siewnik do siewu grochu. Obniżamy redlicę. A jak to jest? Redlicę obniżamy, a kółka kółko podnosimy.
Podnosisz do góry.
Na śrubach jest niestety, trzeba się trochę nakręcić. Ile tych redlic? 24? Patryk liczyłeś.
Ja nie liczyłem, ja w pamięci mówiłem.
3 metry na 12,5. 3 metry na 12,5 cm.
No i John Deere będzie siał. Kiedyś New Holland, teraz już większe prace, cięższe. John Deere przejmuje. 195. No Bilek, pomagasz chłopakom? A piłkę schowałeś tam, no widzisz? Nie ma kto ci rzucić. Aj, pan ci rzuci, daj. Aj. Ty zawsze pomagasz. Jup. Ja to jeszcze dzisiaj może pojedziemy. 9 marca. Którą mamy? 10 gdzieś.
Piszę, że tu jest chyba do 5 cm, może by starczyło.
Znowu tam ci wpadła. Tak?
Zazwyczaj od boku jest lepiej, ale to trzeba na boki.
Tak?
No daj na prawo, a później na lewo. Albo do góry dam.
Chciałem na dwie strony.
Dobra, poczekaj.
Śmiało, na ciało. I worek i pełny siewnik.
Nie, pełny nie jest.
To prawie.
Nawet nie prawie, 70% może.
Myślałem, że dwa wory wejdą? Nie.
One po 600 kilo około mają.
Ale jeszcze tu by z 200 kilo chyba wsadził.
Nie, nie ma co, bo to nie ma sensu.
A few moments later.
Daj wyżej. Kurwa. Coś narobił.
290 kilo. Matko. Pyk. 1,40. Ile przekładnia? 40. Korbą kręciłeś? Kółko się kręci.
Ja to kółko to się musi kręcić?
No one czasem się kręci, czasem nie. Gdzieś tam.
No, bo to tyle co na łożysku gdzieś. To opurysku.
Ale to gdzieś jakieś sprzęgło by musiało być, czy jak? Że tu się kręci, tu nie? Bo cały wałek się kręci.
No sprzęgło, sprzęgło, musi być sprzęgło. Dociskasz, to wtedy się ten napina, naciąga.
Dawaj.
Cofaj!
Zobaczymy, jak on cofnie, bo w lusterku nic nie widać tym. Przestawione jest.
Kupcie jakieś duże lusterko.
Dobrze, dobrze. A dobra, dobra, prosto, prosto.
Pokazuj, pokazuj! Dawaj, dawaj, dawaj. Hop!
Stop! Poruszaj! No, nie. Do tyłu. Trzeba automat założyć. Jest krzywo. O.
Dobra. Gdzie spinka?
Ja mam. No nie wiem, czy sięgniesz już. O, brakuje. Czekaj. O, nogą idź.
Nie ma to jak młotek.
Z nogi. Światło jeszcze.
Pierwszy
Ale wiadro trzeba wziąć w razie W. Bo te widły tak tną te worki. One się huśtają. Widły są szerokie bardzo.
Tak.
Tam dalej to się kurzy jak cholera.
Tylko miejscami.
Groma ich tu. <laughs> Ja wtedy jedną rozjechałem. Bo szyby mi uderzyła. Chyba. Czy coś. A później pod talerzówkę wpadła. I to zobacz, jak ona blisko wylądowała, że ją talerzówka przecięła.
A, wtedy co mycia siałeś.
No. No tu mi się chyba od tej szyby, z tego co pamiętam, odbiła.
Tak, tak.
I kurde, te 30 cm co talerzówki wystaje, ją wbiły.
Jest tyle różnych dróg. Kolejny piękny marmurowy pomnik koło domu stoi.
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought of me while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away what I've Done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. For what I've done, I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done.